Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Ola.
Siema! Patrz, jakie mam widły!
Siema, witamy was w nowym roku. W ogóle witamy was w nowym roku i szczęśliwego nowego roku, bo nie wiem, czy ktoś to widział, co wczoraj też to napisałem, ale szczęśliwego nowego roku i w dzisiejszym odcineczku zostaniemy naszym starym.
Tak, szczęśliwego nowego roku!
Pamiętacie mojego starego z poprzednich odcinków, moją babcię, moją dziwną bibliotekarkę?
<laughs>
To teraz poznacie, kim naprawdę był mój stary.
Tak. Tak, tak naprawdę stary był tobą.
<laughs> Dobra. Uuu, co to, Skibidi?
O!
Tam jest tył?
To jest ojciec? Nowy ojciec?
Co?
<gasps> Tak, on wszedł w ojca!
A, bo on wszedł ojca i on został ojcem. Co jest?
Opętał, opętał ojca!
O nie.
Bu.
<laughs> Bo...
<laughs>
E, o!
Ła!
Go to sleep!
Ej!
Go to sleep, Ola, uciekaj!
A jak on mnie, on mnie złapał?
Co jest? Co jest? Stary pobiegł do góry i on tak cię szybko złapał, to w ogóle jakiś glitch master link, coś tam.
Aha! On mnie od razu...
Nie.
Ej, a ty się schowałeś tutaj, gdzie woda?
On mnie nie zobaczył, on mnie nie zobaczył. On nie, stary nie ogarnął.
A on był na wprost mnie!
Nie wiem, ja se ugotuję szybciutko. <laughs> Czekaj. La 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 la.
Ej, a co to za banan w ekwipunku?
No właśnie, zaraz zobaczymy. Nowy tutorial. A, banana mamy rzucać staremu, włączać światła i mamy iść spać, kiedy stary nas będzie kontrolować. Yy, chować się, jeść.
A.
Okej. Ty. Ale dobra, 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 dobra. W takim razie ja szybciutko zjem. A wiesz, jaka jest zwała?
Dobra, a jak się chowa? <laughs> Nie.
O, o, stary niedźwiedź mocno śpi. A tu Ola.
No śpi.
O, revive.
O!
Kupuję cię.
Rewajwuj.
Kupuję cię.
Kup mnie, kup mnie, kup mnie.
Kupuję.
No nie to!
O nie, teraz, no teraz!
Kupuj! Teraz mnie musiałeś kupić!
Banana, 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 banana!
Maciek!
No i złapał mnie stary, no nie. Biegnie za tobą. Jeszcze raz zagramy to.
Ej, jak ja kucnęłam, to on mnie nie widzi!
Co ty mówisz?
No nie widzi mnie, biega koło mnie, mnie nie widzi. LOL, przetrwałam, kucnęłam pod nim i mnie nie widział.
Co? Nie, on cię chyba nie chciał. Dobra, to próbuj przetrwać noc, próbuj, ja cię obserwuję z góry.
Nie, ja nie wierzę to, ale <laughs> widziałeś?
Widziałem. Ale nie, on cię chyba nie chciał złapać, bo on mówi, nie, za Robloxie, ale...
LOL.
Ej, tu możesz mnie podnieść w sumie. Ale zjedz sobie, nawodnij się. O, o, y, generator, bo tracisz y, tlen.
Do... Ja muszę się najpierw napić, Maciek.
Nie! Musisz tlen, bo gener... tracisz tlen i bez tlenu nie przeżyjesz, bez wody może trochę.
Do dobra.
Dłużej.
Dobra, a gdzie...
Bo jak masz wybór, to zawsze ten, no, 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 no i tutaj refiluj. I szybko, szybko, szybko uzupełnij. Bo, dobrze.
Jeszcze!
Dobra, idź do góry, idź do góry. Ja bym obstawiał, że musisz iść do góry. Czemu dwa zużyłaś, jak zero na sto było?
Dobra.
A nie wiem. Bo, bo spanikowałam!
Zużyłaś jedno bez sensu. No, widziałem właśnie. Ty będziesz mogła mnie podnieść, dobra?
Idź spać. Najpierw się zdrzemnę.
Podniesiesz mnie?
Tak, ale najpierw się zdrzemnę, bo już sapałam.
Podniesiesz... Nie.
No sapałam!
Dopiero jak stary, jak stary będzie cię ścigać, to dopiero wtedy.
Ale...
Teraz!
Ale ja sapałam!
Dobra, i teraz widzisz?
Robiłam... Eh, eh, tak robiłam.
<laughs> Dobra, stary biegnie. Pamiętaj, żeby mnie wykupić.
Dobra.
Stary sprawdza.
A gdzie leżysz?
No, przy, no kurde, Ola, naprawdę? Przy telewizorze było widać.
A, w takim twoim ulubionym miejscu.
E, wiecie co, widzowie? Mi się wydaje czasami, że Ola gra bez e, monitora. Ona po prostu na słuch reaguje i tam leci wtedy.
<laughs> A żebyś wiedział.
Jak właśnie mi się wydaje, że to jest jej taki trik, taki...
Myślisz, że mogę iść?
No nie, go to sleep jest cały czas.
Dobra, ale długo mam spać?
To ja nie wiem.
O, jest. Dobra, idę cię.
Teraz.
Idę cię wskrzesić.
Co to mi się tutaj...
La, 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 la.
Idź mnie wskrzesić, la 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 la.
O, pułapka.
Ty, monitor mi się wyłączył. Ty, jak ja gadałem o monitorze, to mi się monitor wyłączył.
Robuxu.
No ta. Co ty myślałeś, że za darmo cię podnosiłem? Jest! Maciek P C V R jest podniesiony!
No?
Jestem głodny, stamina. Dobra, szybko, szybko, szybko. Gotujmy sobie. Smaż się szybciej, makaroniku! O nie, o nie.
<laughs> No nie. O, ja wiem, ja se tu kucnę. Kucnij! Patrz, nie widzi mnie, jak kucam, nie widzi.
Jak się kuca?
C!
Jo! Ty, on mnie nie widzi!
Jaki ślepok, jaki ślepok!
LOL! Ej, bez kitu, to jest jakiś trik!
<laughs> Dobre, dobre, stary, kup sobie okulary.
LOL, co jest? Dobra, muszę zjeść szybko, dobra.
<laughs> Idzie!
Ej, do... A! Z, pułap... Z pułapką szedł, czy z czym on szedł, widziałaś to?
To widź, widź, tak z pułapkę miał na niedźwiedzie.
Co jest w ogóle?
Ja se idę też makaron ugotować.
Ej, to było dobre, ej, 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 ty odkryłaś fajną... Ej, energię nie mam.
No?
Dobra, czekaj, ja muszę pobiec.
Ja muszę zjeść.
Dobra. Ja idę...
Ale długo się ten makaron gotuje, nie?
Ja idę się przespać, no. Ej, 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 ale żeś odkryła teraz konkretnie.
No!
Trochę energii uruchomimy sobie troszeczkę.
<laughs> Jak generator, bo ja nie wiem, gdzie generator pokazuje.
Ej! Ale dobrze, że w ostatniej chwili kucnąłem. O, o.
Biegnie!
Dobra. Ja se śpię. Uzupełniam energię.
Ja... Ja też. Zdążyłam tutaj...
Biegnie stary. No, biegnie stary, widzę.
Tak, ja zdążyłam przed nim tu przybiec.
Dawaj, klikam na starego i co? Co sprawdzasz, co sprawdzasz, co?
<laughs> I co?
Druga w nocy, stary, i co tam zrobisz? Jak tam nic nie zrobisz?
A my sobie jemy po nocach. <laughs>
No.
Dobre, dobry glitch. Albo tak po prostu ułatwienie, nie?
Dobra. Nie, tak, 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 tak. Ja tylko szybko zbiegam na dół, bo jestem spragniony.
A co my mamy zrobić? Mamy tak sobie po prostu...
O, pułapki, uważaj, pułapki poustawiał, widziałaś? O, pułapki poustawiał.
O, o, na ścianach cwaniaczek.
No.
Dobre.
Dawaj, dawaj, bo jestem spragniony.
Ja sobie muszę ugotować.
Tak, ja też muszę sobie gotować. Dobra, to ja stanę sobie z boku trochę, żebyś miała miejsce, żeby ze mną pikcić.
Ale ogólnie strasznie długo się pichci, nie?
No, to jest chyba celowe. Tu, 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 tu. O, kucnijmy, kucnijmy.
Idzie. <laughs> Ja nie jem, ja mam rączki tutaj, ja nie jem.
<laughs> O, ale ty, on teoretycznie wie, gdzie my jesteśmy.
No.
O, o, zamienił się w starego, zobacz, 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 zobacz. Ma minę taką, ten, niby zadowolony, ale nie do końca.
<laughs> Widzę, widzę, widzę.
I co?
Aj, co nie pykło ci, tatuśku?
A I co, stary? Nie dasz rady nas złapać teraz.
O, ale widzę, a widzę, o nie, ja muszę spać.
Y. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij do góry. Wiesz, co jest najgorsze?
Nie wiem, czy to...
Że ten, że, y, że chciał pułapkę znowu podnosić, wpadł na to.
Nie wiem.
Czyli na to chodzi o to, że musi pułapkę chyba podnieść i na nas wyrzucić.
No. Ja zaraz, Maciek, umrę z, ze zmęczenia. <laughs> Dobra, ja śpię.
Ty, ja też muszę lecieć.
Ten, mak- ten makaron na stole jest mój, nie dotykaj go.
Uzupełniłem, ja uzupełniłem tą. O kurde, energia, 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 energia mi się kończy.
Biegnij, ojciec!
Proszę. A, zasnąłem, dobra, udało się.
I co? Sapałeś ze zmęczenia?
No, bardzo mało miałem energii.
Ej, ja mam mało jedzenia.
A gdzie ty śpisz? A ty tam śpisz.
No, tak, ja mam mało jedzonka.
Ale tam widziałem na stole jest przygotowane, wiesz, jedno.
Tak, to jest moje, to jest moje.
No wiem, i drugie jest moje.
Ja se przy... A, okej.
O, stary sprawdza, my śpimy, trzecia w nocy.
Postaram ci się nie... Ja muszę się napić, ja mam mało picia.
Jeszcze nie idziemy spać, będziemy grać. <laughs> Czy wy tego chcecie, czy nie?
<laughs> No.
Własny cover zrobiłem właśnie.
Dobra, lecę.
Ja energię muszę uzupełnić.
Ja energię i picie, bo mam bardzo mało.
Dobra, to ja w sumie...
O nie! Ja już, Maciek, eh, eh, robię.
O kurde, to słabo.
Pić, pić, nie!
Naprawdę?
Zobacz, co się stało pod samym tym.
No wiem, ale cię ten...
<laughs> Dobra, ja się rewajwuję. Za dwadzieścia pięć Robuxów.
Jak? Co jest? Ty, że zginęłaś, to ja nie mogę zjeść twojego dania. Co jest?
No i bardzo dobrze, to jest moje danie.
Ty sama się mogłaś podnieść, zanim ja musiałem cię kupować?
No. Ojciec.
Muszę zjeść, nie mam czasu na starego. Sta...
Ej, czy ja kucam?
Ta.
Ej, to mogę sobie nalać picia kucając, ale fajnie.
Pa, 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 pa. Z, z, jeszcze raz uzupełnię butelkę wody. Ty, stary nie wie, gdzie my jesteśmy.
<laughs> Ha, dobre!
Ha! Ha, stary biegnie. O, stary, o, o, nie możesz się znaleźć.
O, siema!
Ej, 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 ej.
Ej, ale Maciek, zobacz, ja mogę, ja mogę gotować yy, na kucaka.
Ej, ty, biorę makaron se. No wiem właśnie, ej, ja muszę energię uzupełnić yy, i to bardzo pilnie. Dobra, ugotowałem.
Mmm, pyszniutkie.
Dobra, i lecę do góry uzupełnić sobie energię. Czwarta w nocy.
Ja też idę się uzupełnić energię.
sześćdziesiąt cztery procent, dobra. Szybko, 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 szybko. Energia, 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 energia. Ja idę na prawo od razu, bo oj, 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 ale bym już prawie przegrał.
Śpiulkolot!
Dobra, kładź się, kładź się, kładź się.
Oj tam.
Mamy czwartą w nocy, jest dobrze.
Mm. Och, jak mi się spać chce o tej czwartej. O, akurat tatuś idzie.
No.
A my już grzecznie śpimy.
No. Ej, elegancko, powiem szczerze, elegancko.
Pym, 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 pym.
Dobrze, że odkryłaś, że na kucaka cię nie widać.
No, <laughs> dobre, nie?
No ja bym tego nie kapnął się.
A ja, a ja w panice kucnęłam.
Ale <clears throat> panika czasami widzi, że jest...
Dobra.
Ty, stary nas szuka na dole, pewnie z pułapkami lata.
Pewnie tak, rozstawił je nie wiadomo gdzie cwaniaczek.
Ej, ale on mógł to lepiej postawić w sumie, nie? Mógł to postawić jakoś na środku schodów i wtedy by było ciężko nam.
No dokładnie.
<clears throat> A tak to?
O, popatrzę na kamerach.
Dobra.
Śpi. Łapeczka tutaj, tutaj, dobra.
Dobra, ja chyba, wiesz co, ja muszę pobiec chyba na dół. Napiję się butelki wody i teraz biegnę szybko na dół, bo muszę zjeść jednak. Stary, mocno śpi z pułapką, śpi z pułapką, śpi, widziałem.
Okej. Okay. <laughs> To już jest, nie powiem co, ale okej.
To, to już... To on już level hard taki robi, nie?
Okay. Ej!
Że teraz jak ty... O, o. Ty, on teraz będzie na mnie chyba polować.
<laughs> Maciek, generator ma tylko osiemnaście. A nie ma benzyny.
Wiesz o tym, no wiesz czemu nie ma benzyny, bo ktoś wykorzystał to, nie?
Idę do... Ale dobra, w po... pokoju jedna była.
Jak w pokoju jedna była?
Ej, no w pokoju, koło mojego łóżeczka.
Ej, kogoś złapał, stary?
No mnie nie.
Ja biegam cały czas na dole.
Ja idę... Ja idę na kucaka.
No dobra, stary już nie biega, jest czwarta w nocy cały czas. Energia, muszę uzupełnić energię. Idę do góry.
Ja idę, ja idę, gener...
La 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 la.
ja idę uzupełnić generator.
Stary śmieszny jest. Jak uzupełnisz generator, jak już nie ma?
Jak w pokoju było?
Jest?
No. No w po...
O! <clears throat>
Co ty nie widziałeś, że w pokoju stało?
Nie, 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 nie. Właśnie myślałem, że już wszystko zgubiłaś i już więcej nie trzeba, nie, nie można brać, nie? Ja muszę sobie energię uzupełnić ogólnie.
Można było, można, Maciek. Ej, to jest niesprawiedliwe. Nie mogę zjeść mojego ugotowanego makaronu.
No właśnie, bo zginęłaś, mi się wydaje wtedy, nie? I to był ten makaron, który był.
Nie, bo wtedy te, też go nie mogłam zjeść.
A, to się coś zgliczowało w takim razie.
Nie, bo położyłam go chyba na miejsce starego.
Okej. Do której w nocy trzeba było wytrwać? Do szóstej czy siódmej?
No chyba do szóstej, wiesz? Jeszcze godzina nam została.
No dobra.
Ja, ojciec, nie idę spać, bo jestem głodna. No.
Hmm. <clears throat> Śmieszne, że stary nas nie widzi.
Dobra, idę spać, bo mam mało energii. Bardzo mało. Już nie wiem, czy dobiegnę po tych schodach. <laughs> Nie, no dobra, dobiegnę.
Aha, dobra. <clears throat> Siema.
A! Nie strasz mnie!
To ja byłem tylko.
No właśnie!
To ja byłam Ewą. <clears throat> Tak się śpiewało, no.
Serio?
Dobra, co zrobimy jedzenie. Ej, powiem szczerze, że uda się przejść to. <clears throat>
Ty.
Dobre, my to wygramy.
O, stary jest na mnie.
<laughs>
Nie, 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 stary, stary, stary. La, la. A, ja wstałem i kucnąłem mu specjalnie.
O, tak, tak go chcesz zdenerwować?
Kuszę go, kuszę go. La, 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 la. Stary, stary, jestem za tobą. Stary, stary.
<laughs>
Z stary, zapalam światło, gaszę światło, bawię się, stary. Ty, stary je. Stary se gotuje makaron.
Ej, przecież już tam ugotowany dla niego.
<clears throat> O, no nie wiem, dobra, przetrwaj noc, dobra. Jest piąta w nocy, chyba przeżyjemy to. Energię sobie pójdę uzupełnić.
Nie mówi się, nie mówi się piąta w nocy. O!
O, piąta rano, sorry. Noc druga.
Noc druga.
Ta, stary jest bardziej zbufowany i, i bardziej coś tam.
Uuu.
<clears throat> No dobra.
<laughs> A jak będzie nas teraz widział? <laughs> Jak kucamy. O, jedzonko.
Stary z makaronem jest. Smacznego.
Daj. Ja właśnie przyszłam zjeść, stary.
O, zjadł. I co?
Ej, ile on... O!
Ty, co się robi? Stary dostaje bufy.
O, o!
Stary dostaje bufy, co jest?
Mak... On chce nas nakarmić chyba makaronem z pułapką.
Bu! Nie, no to jest śmieszne.
<laughs> Dobra.
Bu! Bu! Makaron!
Nie można kucać! A, można kucać.
Można. Ło! Stary się wywalił, stary się wywalił.
A, wywalił się! <laughs> Dobre! Dobre było to, tatuś!
Ty, bo stary biega szybciej teraz. O, z pułapką stary jest!
O!
Uciekaj, z pułapką stary jest! Uważaj!
Nic mi nie zrobi!
Nie, no jak pułapkę położy, to cię zrobi.
A ja idę się napić. O!
O, położył dwie pułapki, stary położył dwie pułapki.
No dobra, a teraz takie pytanie. Jest gdzieś benzyna?
No.
<laughs> Czy nie ma?
Yy. Yy.
<laughs> Idź do garażu idź, zobacz.
Eee, zaraz zobaczymy. Czekaj, makaronik se ugotuję. La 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 la.
La, la, la. Ej, Maciek, twój makaron może być troszkę toksyczny.
Nie może być.
Może, bo ty nie gotujesz zbyt dobrze.
Jest dobry makaronik, idę do góry.
<laughs> Mi się spać chce.
Stary, jaki czerwony jest.
Jezu. Uuu, a ile?
Yy, nie widzę generatorów, żeby były. <clears throat>
No to nie, a na garażu jest pułapka.
A, są porozrzucone na chacie te widzę.
O! Dobra, to ja wezmę jeden sobie już.
<clears throat> Dobra, ale ja muszę ten, iść spać. Na chwilę.
O, woda na górze.
No.
Też idę spać. Ej, wypuść mnie!
<laughs>
Wyszłam do, wyszłam do łazienki i się zamknęłam niechcący.
Ja jestem ciekawy, co się stanie, jak wejdę w pułapkę.
Yy, jesteś na pewno pewien, że chcesz to sprawdzić?
O, stary biegnie. Stary biegnie zbufowany, stary biegnie zbufowany.
Mm, ej, czemu nie śpisz?
Ty, stary chyba wszedł własną pułapkę, coś było słychać, idę obczaić.
<laughs> Dobra, ja muszę się zdrzemnąć.
Stary?
Ej, ma, mam jednego bananka.
Stary, stary, gdzie jesteś? Stary, stary gotuje se, co jest w ogóle? Stary, czemu gotujesz sobie jedzenie teraz?
Co? On nie ma co robić, tylko gotować.
Ja banana mu rzucę, jak na mnie poleci. A!
Ja też mam.
U, u, udało się, udało się. Kurde, pięć sekund.
Gdzie jest stary?
Przede Mną, przede mną, patrzcie na mnie.
A ty jesteś u góry czy na dole?
Na dole.
Dobra.
Ola, ja wejdę w pułapkę, zobaczę, co się stanie.
No dobra.
O, wywalił się stary na moim bananie! Stary, masz tutaj jedzenie. Am, niam, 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 niam. Stary wleciał w swoją pułapkę. Dobra, ja też sprawdzam, co się stanie, jak wlecę w pułapkę. Za trzy, dwa, jeden, pół! O, ja zostałem uwięziony!
Miś.
Nie!
Miś, gdzie ty jesteś? O, siema.
Siema. Siema, energii mi brakuje. O nie, nie wiem, czy uda mi się.
No nie, no mi też. No nie, mi brakuje i energii, i jedzenia.
No nie, energia, uda mi się dojść do góry, uda mi się dojść, proszę, proszę, niech mi się uda do góry wejść, nie! Kurde, ej, czemu mi tak postać dziwnie chodzi, nie mogę nic zrobić. Co jest? Próbuję, ej, jestem przy łóżku, nie mogę kliknąć łóżka. O nie. A, koło banana się jeszcze wywaliłem, energia, energia.
Wywaliłeś się na swoim bananie?
Tak, energia stracona, co jest? Nie mogę wstać.
Ja mam... Nie, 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 nie.
Nie mogę wstać. Ja, o nie.
Proszę, nie wywal się tu, nie wywal się. <laughs> Co ty tak leżysz?
Ja śpię! Zamknę staremu drzwi.
<laughs> Czy ty zasnąłeś na podłodze?
Zgaszę światło. Proszę widzowie, szybko lajkujcie, komentujcie, że dam radę wygrać.
Nie wierzę.
Proszę was, proszę, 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 proszę. Stary nas nie złapie, banana bym mógł rzucić, nie mogę mu rzucić.
O, Maciek, ja chyba zginęłam w łóżku.
Co? <laughs> Ja chyba też, o nie!